Pierwszy poranek. Tak przedstawia się widok z najwyższego piętra. Czas na śniadanie.
Próximamente no hay ninguna colección especial. No hay ninguna colección especial. Entonces, la 34 y la 36.
Miku always, zawsze mina pogromcy. Nie wiem, czy to <laughs> dobre określenie. Generalnie miejscówka wygląda bardzo spoko. Tędy droga. Breakfast. No, też. Hi, good morning. Miku. Sporo ludzi jest, więc nie będę tutaj za bardzo komentował. Objedzeni do granic możliwości. Teraz mały spacer wokoło. Jeszcze tylko jakieś półtorej godzinki, zanim Miku zrobi włosy i możemy jechać <laughs> dalej. Dzisiaj mam w planach bardzo fajne miejsce, znajdujące się na północnym zachodzie wyspy. Niedługo zobaczycie, co tam się dzieje. Trzeba przyznać, że wybór hotelu był naprawdę dobry. Znajduje się dosyć wysoko już, bo jest to jakieś 1500 metrów nad poziomem morza. Więc cisza, spokój na zboczu góry. Ta część budynku tutaj z prawej strony to pozostałości XVIII-wiecznego zabudowania. So, how do you like Miku in here?
Yeah, I like here. It's beautiful place. Doskonale.
Thank you. Okej. Ruszamy w teren. Zobaczyć, co tu ciekawego kryje.
Spaliśmy dzisiaj, nie wiem ile dokładnie, ale około 11-12 godzin
Limited space. The Latonius Gospel Choir is always seeking new members with or without experience.
i było całkiem dobre warunki do spania. W nocy przyszła jakaś banda ruskich, którzy też tu chyba w tym hotelu nocują i zaczęli grać na fortepianie, który stoi w holu na dole, więc zafundowali wszystkim obowiązkową pobudkę, <laughs> ale później już wszystko się odbywało w normie. Miku jest moim nawigatorem, jeśli chodzi o Waze'a. Nie mam holdera do... Zabrałem ze sobą wszystkie możliwe chyba gadżety, jeśli chodzi o filmowanie. Ale no, zapomniałem wziąć holdera do telefonu z przystawką. W dalszym ciągu w drodze to maska. Zrobiliśmy mały przystanek tutaj, ponieważ jest piękny widok na okolice. Zamglony wierzchołek góry. Drogi generalnie wszędzie, gdzie są podjazdy jakieś górskie, są tak wąskie, że dwa auta z trudem się mijają. Dlatego jest przyjęty taki zwyczaj tutaj, że zbliżając się do zakrętu, najlepiej byłoby użyć klaksonu, dając znać nadjeżdżającym pojazdom, że ktoś podjeżdża. Ta nasza pszczółka tutaj, ta fiacinka biedna, <laughs> ledwo daje radę, szczerze mówiąc, tutaj na tych górskich podjazdach. Jest to głównie jedynka, dwójka, jeśli chodzi o wspinaczkę do góry. Mamy tutaj też sporą liczbę kolesi na rowerach, którzy to są bardzo dzielni. I skoro taki... Ola! Kolesie. Wygląda na to, że z Norwegii. Dają radę. Skoro samochód ledwo co podjeżdża na jedynce, a oni na rowerach, to już jest szacun.
No i kolejny przystanek na drodze do La Masca. Całkiem dobre miejsce widokowe. Co widzicie tutaj za mną, to w zasadzie trasa, skąd przyjechaliśmy, tam z dołu. Natomiast po drugiej stronie widok jest znacznie lepszy. Zaraz wam to zaprezentuję. Proszę bardzo. To jest już przedsmak tego, co zobaczymy za chwilę, jadąc trochę dalej. No tutaj turyści zostawiają różne pamiątki po sobie. Nie wiem, czy dobrze to widzicie, ale wydaje mi się, że całkiem niezły jest widok stąd. Na szczycie del Teide, czyli najwyższego szczytu Hiszpanii, jest śnieg. Przed chwilą jeszcze, dosłownie kilka minut temu, jak przyjechaliśmy tutaj na parking, to całego szczytu nie było widać, dlatego że był zamglony. Natomiast akurat dokładnie w tym momencie, kiedy mieliśmy już stąd odjeżdżać, te mgły się rozwiały i widać go w całej okazałości. No i podróżujemy dalej krętymi górskimi dróżkami. Muszę przyznać, że widoki są przepiękne. What do you think about this video, Miku?
Which video?
View.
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 Yeah, it's lovely. Beautiful.
Moja żonka, chociaż nie wygląda, jest dosyć,
<gasps>
dosyć drobna. Do you have so much space on this? Chociaż nie wygląda, jest dosyć drobna, to naprawdę cały czas jest głodna. A nie jest w ciąży, należy dodać, więc nie wiem, skąd się to bierze. Cudownie, tu jest cudownie. Maliny się kończą. O, jest! Droga! Widzę, chyba na Ostrołękę. Kojarzy mi się to miejsce z wybrzeżem. Kurczę, zapomniałem, jak się nazywa. Kto mi przypomni. Chodzi o południową Italię, blisko Neapolu i Pompei.
Amalfi, właśnie, wybrzeże Amalfi, teraz mi się przypomniało. Amalfi Coast, coś pięknego. Bardzo, bardzo podobna sytuacja, tam 2 km do Maski. Tam takie właśnie drogi, serpentyny wybrzeżem ciągną się przez jakieś 50 km i cały czas takie ostre zakręty. Ale akurat tutaj jest krócej oczywiście niż 50 km, ale też dosyć drogo. No tutaj jest troszeczkę wężej, chociaż tam jest niewiele szerzej, szczerze mówiąc. I jeździ zdecydowanie więcej większych pojazdów typu autobusy czy ciężarówki, no bo to jednak ludzie tam żyją na co dzień i tak dalej. Tutaj no to wiadomo, jest to bardziej turystyczna miejscówka. No i teraz how is about there?
Yeah.
Okay. <laughs> No tu mieliśmy właśnie przykład wymijanki, mimo że ten szerszeń jest malutki, no ale wystarczył jeden bus i ciekawe, jakby wyglądała sytuacja, gdyby akurat ten bus musiał wyminąć się z autobusem na przykład, który tu już jeden mijaliśmy po drodze. Być może nie obeszłoby się bez przerysowania boku. Dotarliśmy wreszcie do Maska. Właściwie to jeszcze nie do końca, bo jeszcze parę metrów do przejścia jest tam za mną. Ale już prawie jesteśmy na miejscu. Jest bardzo przyjemnie i ciepło. Miku, tutaj foteczkę. Miku, I'm gonna go, yeah? You can take picture. Jeszcze kilka stopni. Swoją drogą to nareszcie mam okazję trochę pochodzić, bo w Londynie cały czas siedzę za kierownicą. Tutaj, szczerze mówiąc, <laughs> też będę jeździł przez cały tydzień. Ponieważ auto wypożyczyliśmy na cały tydzień, ale no tutaj chyba muszę schować tę kamerę na chwilę, jeśli nie chcę jej stracić, ponieważ tak wygląda podłoga. Te kamienie są dosyć śliskie, więc Odezwę się znowu, jak dojdę na dół. Tutaj pan sprzedaje różne miejscowe gadżety, typu na przykład owoc kaktusa.
Trop bon. J'espère que celle qu'on a achetée, elle est bonne.
Zrobiliśmy mały przystanek na posiłek. <clears throat> Jest przyjemna knajpka u podnóża tej tam skały, którą widać. Miku zamówiła ośmiorniczki z czymś tam jeszcze, plus lokalne ziemniaczki i z sosem mojo. A ja mam tutaj jakieś krokiety z rybą, zobaczymy. Do tego lokalne białe winko i lokalne piwko Dorada. Tutaj za mną znajduje się zejście na plażę. Maska, niestety Miku nie lubi spacerować, więc nie wybierzemy się tam, ponieważ dojście z tego miejsca do samej plaży to jakieś zaledwie 3 godziny spaceru. <laughs> Więc może innym razem, w innym wcieleniu.